Hej, lubicie magię? Dwa lata temu wyszło Hogwarts Legacy, gra czerpiąca pełnymi garściami z uniwersum Harry'ego Pottera. Jako uczeń możemy rzucić wiele zaklęć, w tym te niewybaczalne jak Avada Kedavra. Wszystkie wyglądają bardzo efektownie. Można odczuć pewną satysfakcję, jak bardzo zdolni jesteśmy w sztuce magicznej, ale czy na pewno jesteśmy? No bo czy po przejściu Hogwarts Legacy faktycznie jesteśmy mistrzem magii? Nie, jest nią postać, którą gramy. To ona zapamiętała, jak rzucić dane zaklęcie po tym, jak my tylko raz powtórzyliśmy szlaczek w minigierce. To ona perfekcyjnie je wykonuje, gdy naciśniemy pojedynczy przycisk, niezależnie od chaosu, jaki dzieje się na polu bitwy. My jesteśmy jedynie władcą, który rozkazuje bardzo zdolnej marionetce, a potem przypisuje sobie jej zasługi. Nie czujcie się jednak z tym źle. Zawsze tak jest, że jedynie sterujemy wirtualną postacią. W końcu nie możemy wejść do gry. Jedyne co nam pozostaje, to klikać w pada, klawiaturę albo myszkę. Jednak da się zmniejszyć tą przestrzeń między światami. Niech to gracz rzuca zaklęcie. Dajmy mu możliwość się pomylić albo odkryć coś całkowicie nowego. Pójdźmy nawet dalej, niech stworzy własne zaklęcie, jego ślad w świecie gry. Hogwarts Legacy na to wszystko nie pozwala, zamiast tego zostawia nas z klikaniem pojedynczych przycisków. No ale ile tych przycisków powinno według mnie być? Dwa, trzy, dziesięć, a może magię da się zrobić w całkowicie inny sposób? No i czym w ogóle jest dobry system magii w grze komputerowej? W grze Magicka, tak samo jak w Hogwarts Legacy, wcielimy się w młodego ucznia magii. Gra jednak zamiast trzymać nas w murach uczelni, od razu puszcza nas w daleki świat. Zamiast dawać gotowy zestaw czarów, daje jedynie składniki. Co z nich ugotujemy, zależy tylko od nas. Już od początku mamy dostęp do ośmiu żywiołów. Zaklęcie powstaje poprzez połączenie do pięciu z nich. Jak więc widzicie, możliwości jest naprawdę dużo. Wyczarować możemy mrożący laser, podpalający prąd, miny wystrzeliwujące przeciwników w powietrze lub kamień. Zrobić możecie niemal wszystko, co nie znaczy, że wszystko zrobić warto. Każdy czar można rzucić na kilka sposobów. Zamiast rzucić skałę na siebie, lepiej wystrzelić ją w stronę przeciwnika. Ewentualnie można użyć takiego czaru obszarowo, zmieniając go w trzęsienie ziemi. Taka różnorodność sprawia, że rozróżniania zaklęć mających sens w danej sytuacji od takich całkowicie bezużytecznych, a wręcz szkodliwych, nie nauczymy się z podręcznika, tylko poprzez selekcję naturalną. Jeśli po rzuceniu zaklęcia przeciwnik nie żyje, a my tak, no to super, udało się. Jeśli jest na odwrót, no to już wiemy, czego nie robić. To, co wam do tej pory opisałem, jest fajne, ale nie jest wystarczające, żeby oprzeć na tym całą grę. Ostateczny efekt naszego zaklęcia można by sprowadzić do jego obrażeń i formy. Już po pierwszej godzinie gry rozgarnięty gracz wiedziałby, jakie zaklęcia są najlepsze na grupki przeciwników, a jakie na pojedyncze cele. Tym samym cała magia pryska, a my ograniczamy się do kilku najlepszych czarów. Z tego właśnie powodu do systemu magii został podpięty system chemii. Wiem, nie brzmi to fantastycznie, bardziej kojarzy się z czasami szkolnymi, ale to właśnie chemia jest tym magicznym składnikiem.
Dzięki niej próba podpalenia się jest często najlepszą opcją. To najszybszy sposób, aby wysuszyć swoją przemoczoną szatę. Czemu to takie ważne, żeby dbać o nasze ubrania? Nadmierna wilgoć powoduje, że w momencie próby użycia prądu będziemy się nim razić. Jeśli natomiast oberwiemy mrozem, to zamienimy się w słup lodu. Również wtedy wyjściem z tej sytuacji jest rzucenie na siebie ognia. Nie muszę chyba mówić, co warto zrobić, kiedy zaczniemy płonąć. Te interakcje nie kończą się na postaci gracza i wroga. Patrzcie na przykład tutaj, zamroziłem taflę wody, żeby móc po niej przejść. A tutaj zamiast męczyć się po prostu zatopiłem oponentów. Nawet na poziomie tworzenia zaklęcia można się doszukać takiego zjawiska. Życie i śmierć będą się wzajemnie znosić, woda i ogień natomiast stworzą nowy żywioł. Parę. Otwiera to przed nami pole do saunomancji, najbardziej męskiej i gorącej magii. To największe magiczne odkrycie od czasu Wiedźmina trzeciego.
Moja ulubiona gałąź magii. Lesbomancja.
Jak więc widzicie, chemia jest tak samo centralnym elementem tej gry, jak sama magia. Tym samym dodaje tak potrzebną głębię, bo rzucając czar już nie myślimy tylko o kształcie zaklęcia i jego obrażeniach, ale również o tym, jak wpłynie on na stan przeciwnika i świata. Tym samym magia staje się mniej płaska, bo dochodzi całkowicie nowy wymiar, jaki musimy uwzględnić podczas gry, a co za tym idzie, świat zdaje się być bardziej żywy. Jest jeszcze jedna niesamowicie ważna rzecz w takich systemach, którą się zazwyczaj pomija, a bez której zarówno magia, jak i chemia nie byłyby tak dobre jak są. Chodzi tutaj o symetrię. Symetrię między nami a przeciwnikami. Prawa tego świata dotyczą w takim samym stopniu wszystkich. To sprawia, że jeśli jakaś interakcja nam się przydarzy, to możemy wykorzystać ją jako lekcję. Poraziliśmy się prądem będąc mokrym, walcząc z magiem polejemy go wodą, a będziemy pewni, że elektryczności już nie użyje. Zamieniło nas w kostkę lodu, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zrobić to samo z potężnym trollem, który przecież nagle ogrzać się nie może. Pokazałem już złożoność tego systemu, ale wciąż możecie czuć pewien niesmak. Przecież taka magia nie pozwala na użycie czegoś bardziej specyficznego, rzucenie uroku, spowodowanie deszczu albo wskrzeszenie umarłych. A to właśnie na takich zaklęciach opiera się Hogwarts Legacy. Magia w Harrym Potterze nie opiera się na żywiołach, opiera się na konkretnych, abstrakcyjnych czarach, których nie można zmodyfikować. Te czary muszą być predefiniowane, a co za tym idzie, są przypisane do jednego przycisku. Czy więc Magicka ma rozwiązanie dla tego problemu? Oczywiście, że tak. Możemy tutaj stać się niewidzialni bez peleryny niewidki, rozpocząć nie tylko zwykły deszcz, ale również deszcz meteorów. A co powiecie na czarną dziurę? CERN pozazdrościłby takiej technologii. Że niby Avada Kedavra jest lepsze? Koleś, ja tu mogę przyzwać samą śmierć, zabija tak samo skutecznie, a ja mam przez to czyste ręce.
Predefiniowanych zaklęć jest dwadzieścia jeden, a w Hogwarts Legacy dwadzieścia sześć. Jednak w Magicce nie muszę ich przypisywać do żadnego paska szybkiego dostępu. Zamiast tego muszę zapamiętać i wystukać odpowiednią kombinację żywiołów. Banalnie proste, ale genialne. Korzysta z wcześniej już opisanego systemu magii, pozwala robić wiele szalonych rzeczy, a w dodatku daje możliwość graczowi na wykazanie się pamięcią i szybkimi palcami. To są właśnie umiejętności prawdziwego maga. Możecie mnie obudzić w środku nocy i będę wiedzieć, jak rzucić kilka z moich ulubionych zaklęć. Nie powiem wam jak, po prostu wykonam odpowiedni ruch ręką, bo zaklęcia nie mam w głowie, ale w mięśniach. Zresztą tak samo jak mój pin do telefonu. Tak, po przejściu tej gry staniecie się magicznym pianistą, którego palce same chodzą na myśl o czarowaniu. Jest to z pewnością bardziej satysfakcjonujące niż bycie tylko magicznym klikaczem. Magicka to sztandarowy przykład, że wokół jednego ciekawego systemu można stworzyć całą resztę gry i będzie to przepis na sukces. Teraz weźmy na tapet Path of Exile. Zakładam, że żaden z was tej gry tutaj się nie spodziewał. To w końcu hack and slash, tutaj chodzi o hakowanie i siekanie. A zaraz, to chyba nie do końca tak się tłumaczyło. Path of Exile to nie gra o zabijaniu, to gra o optymalizacji. Chcemy zadawać więcej obrażeń, przechodzić planszę szybciej, ale jednocześnie być na tyle twardzi, żeby nie umrzeć. W tej całej pogoni za postacią doskonałą, która rozwali całą grę, łatwo zapomnieć o tym, że osiągamy tak szalone efekty tylko i wyłącznie dzięki magii. Nie wierzycie? Wywalcie skill gemy, a gra stanie się potwornie nudna. Chodzenie i bicie mobków. Włóżcie główne skille z powrotem, a stanie się zwyczajnym hack and slashem. Odpowiednio podłączcie jeszcze gemy wspierające, a otrzymacie właśnie to, co nazywamy Path of Exile. Atakujesz wręcz? Pewnie zamiast bić jeden cel naraz, warto by było, żebyś uderzał obszarowo. Wystrzeliwujesz pociski? No to wystrzel ich więcej. Kombinować z tymi czarami można naprawdę dużo, bo do głównego skilla można podłączyć do pięciu gemów supportujących. Ta modułowa konstrukcja czarów jest czymś godnym naśladowania. Czemu więc inne gry nie korzystają z tego rozwiązania? Czy wy kojarzycie jakiegoś R P G, który pozwala tworzyć zaklęcia, łącząc ze sobą wiele elementów? Wiem, ciężkie pytanie się wylosowało, jest jednak jedna gra, która przychodzi mi do głowy. Two Worlds dwa. Nie róbcie sobie jednak nadziei, nie jest to zapomniana perełka, na Steamie gracze dali jej sześćdziesiąt procent i nawet I G N w pełni się z tym zgadza, bo dał tej grze ocenę sześć na dziesięć. Widać więc, że jest to nieudana próba stworzenia R P G w otwartym świecie. Całość wydaje się być poszywana z różnych niepasujących do siebie elementów. Momentami gra przypomina bardziej gorączkowy sen niż symulację prawdziwego świata. Tym bardziej dziwię się, że to właśnie ta gra ma system magii, który najbardziej przypomina mi ten z Path of Exile, a pod niektórymi względami nawet go przewyższa.
O bogowie! Walka!
Mają rozmach, skurwysyny.
No bo spójrzcie na to, rzucam teraz klasyczną kulę ognia, teraz potrójną kulę ognia, a teraz rzucę pułapkę wypuszczającą pociski, które przy trafieniu wroga przyzywają szkielety. Jak pewnie się domyślacie, ten czar nie jest stworzony przez twórców, jest na to zbyt szalony. No więc jak w tej grze można stworzyć takie cudo? Wszystko jest możliwe dzięki kartom. Bazą pod zaklęcie jest karta żywiołu oraz sposób jego użycia. W ten sposób ogień i pocisk daje nam kulę ognia. Do tego można dodać jeszcze inne efekty, jak dodatkowe obrażenia, wiele strzałów, rykoszet i jeszcze parę innych. I tak tworzymy pojedyncze zaklęcie. Ta formuła pozwala na zrobienie dość wymyślnych rzeczy, bo na przykład nekromancja i aura wygeneruje pole, które będzie wskrzeszać nieumarłych. To jednak dalej nie tłumaczy kaskady efektów, jaką przed chwilą zobaczyliście. Pułapka, pocisk, a potem jeszcze przywołanie nieumarłych. To wszystko jest możliwe dzięki nakładaniu na siebie wielu zaklęć. Możemy połączyć do trzech takich. Każdy odpala się jeden po drugim. W ten sposób można otrzymać ognisty pocisk, który po trafieniu przeciwnika zrzuci mu na głowę kamienie. Coś dużo tych spadających kamieni w tym materiale. No to może zróbmy coś innego. Kowadła. Nawet nie wiecie, do czego zdolna jest kowadłomancja. Najpierw materializujemy żelastwo, a potem rzucamy na siebie tornado. W efekcie zamiatamy podłogę kupą żelastwa, a razem z nim przeciwników. Mało wam? W tej grze nie ma oficjalnej lewitacji, ale nic nie stoi nam na przeszkodzie, żeby niczym Wukong lub inny Goku polecieć na chmurze. Ale żeby nie było, lubię ten system nie tylko za te możliwości, które nam daje w tworzeniu zaklęć. Rozwiązuje również odwieczny problem gier R P G, a mianowicie brak wydatków po stronie magów. W takim Skyrimie mag jest o wiele bardziej ekonomiczny niż wojownik. Ten musi zadbać o pełną zbroję i broń, kiedy mag zwyczajnie ogranicza się do jednej szaty, którą nosi przez całą grę i kilka zaklęć. Nic dziwnego, że zazwyczaj to bogate buce, których stać na aksamitne szaty i wielką szkołę magii. W tym samym czasie wojownik sam musi sobie ostrzyć broń i wzmacniać pancerz, a nierzadko sam go nawet kuje. W Two Worlds dwa mag nie jest tak uprzywilejowany. Jeśli chce być dobry w swoim fachu, musi stać się kolekcjonerem kart, a jak wiemy z Wiedźmina trzy nie jest to tanie hobby. Szczególnie, że do tworzenia zaklęcia możemy używać wielokrotnie tej samej karty, co jeszcze bardziej wzmacnia jej efekt. Tak więc przez dziesiątki, jak nie setki godzin w tej grze nie stwierdzimy, że zakup kolejnej karty będzie niepotrzebnym wydatkiem. Ta gra to tak naprawdę coś więcej niż nieudany R P G w otwartym świecie. Magia jest wybitna, poruszanie się ma śmieszny feeling, a momentami fabuła i przerywniki filmowe są tak złe, że aż dobre. Ja wam nawet polecam doznać tej gry na własnej skórze. Nie mogę wam powiedzieć, że nie pożałujecie, ale na pewno będzie to niezapomniane doświadczenie. A skoro mowa już była o Skyrimie, no to warto sięgnąć również do korzeni tej serii. Cofnijmy się aż do Morrowinda, do najbardziej rozwiniętej R P G-owo odsłony Elder Scrollsów w trzy D. Tak, ignoruję przez wielu kochanego Obliviona, który co prawda przyniósł wiele uproszczeń, ale za to wprowadził ten legendarny system perswazji, gdzie musimy kogoś kolejno pochwalić, zastraszyć, potem zarzucić żarcikiem i na końcu się pochwalić, jacy to nie jesteśmy super. Testowałem tą taktykę na randkach i no nie działa.
Wracając jednak do Morrowinda, to jego magia sama w sobie jest prostacka. Wybierasz czar, naciskasz przycisk i dzieje się. Samo tworzenie własnych zaklęć jest dobre, ale niewybitne. Idziemy do mistyka, wybieramy kolejne efekty znanych już nam czarów, żeby stworzyć własne. Co jednak istotne, nie wprowadzili oni do tego systemu żadnych sensownych limitów. Za pomocą zwykłego suwaka możemy ustawić obrażenia czaru na ogromne wartości, tak samo jak jego zasięg. Naturalnie jego koszt many będzie absurdalnie wielki. Nawet najpotężniejszy mag nie będzie w stanie takiego zaklęcia rzucić. To naturalnie nie jest dla nas żadną przeszkodą, bo twórcy zapomnieli dać ograniczenia na ilość bonusów z eliksirów. Tak więc picie nałogowe eliksirów sprawi, że staniemy się boskim bytem i w ten prosty sposób możliwe stanie się przelatywanie nad miastem i zrzucanie na niego magicznych bomb atomowych. Czy ja chcę takiej magii więcej w grach? Serce mówi, że tak, ale rozum krzyczy, że no, no nie. Niezależnie jak odpowiem sobie na to pytanie, Morrowind daje ważną lekcję. Nawet proste liczbowe modyfikatory wykręcone do absurdalnych wartości pozwalają uzyskać zaskakujące efekty. Szkoda tylko, że twórcy gier tak rzadko pozwalają graczom bawić się liczbami. Ostatnie przykłady były dość techniczne. W końcu mówiliśmy o er pe gach, dlatego teraz skupimy się nie nad tym, co się dzieje w komputerze, ale co robi sam gracz. W dwa tysiące dwunastym roku rewolucję w tej dziedzinie próbowała zrobić gra Wonderbook Book of Spells. Gracz miał wykorzystać kontroler PlayStation Move, żeby czarować i wchodzić w interakcję z obiektami. Pomysł, mimo że wydaje się magiczny, był kompletnie nietrafiony, co widać po tym, że dzisiaj nie wychodzą gry, które korzystają z tej technologii, poza V R-em, który też swoją drogą zbyt dobrze się nie trzyma. Co jednak jeśli wam powiem, że takie czarowanie poprzez ruch wcale nie potrzebowało kontrolera ruchowego. Co jeśli wcześniej istniała taka gra, która jest bardziej magiczna niż Wonderbook? Gra, w której bardziej czujemy się jak mag, mimo że zamiast kontrolerem ruchowym czarujemy myszką. Gra ta jest dość stara, bo wydana ponad dwadzieścia lat temu, mimo to wciąż ma świetny klimat. Dla wielu starszych graczy jest ona kultowa i chyba się nie pomylę, kiedy powiem, że zasługuje na większy rozgłos. Ci, którzy ograli tę produkcję, wiedzą, że nie mógł tutaj paść żaden inny tytuł niż Reksio i Czarodzieje. Niby prosta przygodówka, przez większość czasu klikamy i słuchamy dialogów, a mimo to twórcy podeszli do tematu ambitnie. Stworzyli system magii rozpoznający kształty, jakie narysowaliśmy. Nie tylko jest on używany do rozwiązywania zagadek, ale również zdarzy nam się rozegrać prawdziwy pojedynek magiczny. Mógłbym jeszcze wiele dobrego powiedzieć o tej grze, jak bije od niej pasja twórców, o proceduralnie generowanym rozwiązaniu śledztwa, które jest głównym wątkiem tej gry. Prawda jest jednak taka, że nie tą grę miałem pierwotnie na myśli. Chodziło mi o Arx Fatalis, grę, która wyszła dwa lata wcześniej i prawdopodobnie to właśnie ona zainspirowała twórców Reksia do poeksperymentowania z tą formułą magii. W tej grze przemierzamy podziemia, żeby przetrwać i dowiedzieć się, co się dzieje w świecie, w którym słońce zgasło, a życie przeniosło się do tuneli. Gra stawia na zanurzenie się w świecie, więc będziemy wchodzić w interakcję z otoczeniem, płynnie przenosić przedmioty do ekwipunku, a same zaklęcia przyjmują tutaj nietypową formę. Żeby jakkolwiek użyć magii, wpierw trzeba znaleźć runę, przedmiot zawierający znak, który jest elementem składowym magii.
Za pomocą pierwszych dwóch nauczymy się zaklęcia podpalającego pochodnie i ogniska. Dopiero po godzinie znajdziemy kolejny, który oznacza pocisk i pozwoli on rzucić nam kulę ognia. Runy, z których się składa to zaklęcie, to Am, York i Tar, czyli w tłumaczeniu stwórz ognisty pocisk. Teoretycznie o magii w tej grze powiedziałem wam już wszystko, ale nie oddaję to w pełni tego, jak dobry system to jest. Tak jak zaznaczyłem to już wcześniej, daje nam to pole do tego, żeby faktycznie się czegoś nauczyć, żeby owym magiem zostać. Nie jest to bezmyślne klikanie w przyciski. Po drugie, możemy eksperymentować z już posiadanymi runami. Skoro mają one logiczny sens, to możemy go rozszyfrować, a potem odkryć zaklęcia, o których gra nam jeszcze nie powiedziała. Twórcy chcieli chyba nagrodzić najbardziej dociekliwych graczy, bo istnieją zaklęcia, o których wzmianki nie ma w całej grze. Jedyny sposób, żeby się o nich dowiedzieć, to samemu poeksperymentować. Jest jeszcze jedna fascynująca rzecz w tym systemie, która naturalnie się pojawia, a o której byście nie pomyśleli. Nie tylko my możemy czarować, na naszej drodze spotkamy mniej lub bardziej ludzkich magów. Dokładnie widzimy, jakie znaki kreślą, co powoduje, że możemy się domyśleć, co zaraz nas trafi, ale również co ważniejsze, możemy się tych zaklęć od nich nauczyć. Możemy się wtedy poczuć jak bohater z Heroesów trzy, który ma umiejętność sokoli wzrok. Podczas walki niejako podpatruje zaklęcia u przeciwnika. Arx Fatalis jest grą, która pokazuje, jak można osadzić magię w świecie gry, jak może stać się ona jego integralną częścią. Pokazuje jednocześnie, że wciąż jest pole, aby uprawiać sztukę magii w całkowicie inny sposób. Podsumowując, magia w grach, tak samo jak w książkach i filmach, potrafi być fascynującym żywiołem. Odpowiednio zaprojektowana jest prawdziwą zagadką, której rozwiązanie pozwala zhakować rzeczywistość, sprawić, by rzeczy niemożliwe stały się możliwe. Dzieje się tak w Magicce poprzez miksowanie żywiołów oraz ich zależności chemiczne. Jest to system tak głęboki, że można bawić się nim przez dziesiątki godzin. Nigdy jednak nie pozwoli nam na całkowite zniszczenie gry. Całkowicie inaczej wygląda to w przypadku Morrowinda, który może nie jest tak finezyjny jak gra o magach w szlafrokach, ale za to pozwala osiągnąć przeogromną potęgę, zmiatając wszystkie pionki z planszy. Wszystko dzięki przesuwaniu suwaczków przy tworzeniu nowych zaklęć. Wszystko dzięki zmianom w liczbach, które uskuteczniamy poprzez przesuwanie suwaczków. Pewien kompromis między możliwościami a ograniczeniami udało się uzyskać w Two Worlds dwa, w którym zaklęcie to efekt wielu złożonych ze sobą kart. Można je kilkukrotnie na siebie nakładać, co spowoduje, że efekt będzie dziwniejszy, ale w ten dobry sposób. Jednocześnie nie możemy zapomnieć, że magia to również sztuka, przez co liczy się nie tylko efekt końcowy, ale również to, jak go uzyskaliśmy. Najciekawszym przykładem rzucania zaklęć jest Arx Fatalis. Rysowanie znaków w powietrzu nie tylko jest oryginalne, ale również potrafi zaskoczyć. Projekt tej magii doskonale łączy rozwój postaci dzięki zbieranym przedmiotom oraz personalny rozwój gracza. Na to, jak dobrze posługujemy się sztuką tajemną, nie tylko wpływają statystyki oraz ilość zdobytych run, ale również jakie zaklęcia mamy w głowie oraz umiejętność ich szybkiego używania. Każdy z tych systemów magii jest wyjątkowy na swój sposób. Zostały zaprojektowane one tak, aby spełnić konkretną rolę w świecie i nadać całej grze unikatowy charakter. Bardzo dziękuję Wam, że zostaliście do końca materiału. Jeśli znacie jakieś gry, które mają ciekawą magię z jakichkolwiek powodów, to dajcie proszę znać. Może stworzę w przyszłości kolejny materiał tego typu, na przykład o grach, w których magia ma największy wpływ na fabułę, konstrukcję świata Jak na przykład Arcanum. Polecam jeszcze obczaić inny materiał z tego kanału, a na razie to tyle, trzymajcie się, cześć!